Dziękuję, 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 dziękuję. Dziękuję, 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 dziękuję. Thank you, thank you. Oh yeah. <laughs> To jest bardzo dobre spotkanie dzisiaj. Cieszę się, że zostałem zaproszony na spotkanie autorskie. Proszę Państwa, artysta, tak? Wie pan, to jest bardzo dobre pytanie, artysta, ale jaki? Alternatywny! Okay. <laughs> Jezu! Wie pan co, artysta alternatywny to jest pewnego rodzaju wybór jakiejś drogi. Trzeba się tak? Pani mówi o... Czy zrobiłem wiele złego? Oczywiście, że tak. Inaczej nie wiem, czy by się dało. Mam to już za sobą, ale oczywiście to zawsze wraca, wie pani. Mur. Trzeba się przyciskać przez mur. Nie wie pani, co znaczy mur. Mur w sensie takim, że trzeba się podnosić, powstawać, oglądać i cofać. I nigdy nie wiadomo, czy pani wróci, tak? Proszę bardzo. Dziękuję za to pytanie. Czy sztuka alternatywna przetrwa? Wie pani co, ja nie wiem. Ja mogę pani tylko powiedzieć, kiedyś festiwale, sytuacje, Paluchowski, Duczyński, Ignaczak, Brandt, można by tak wymieniać. <laughs> Wiczy też. Można, tak.
Marek, Marek, Marek.
Tam pytanie z górnego rzędu. Czy warto był Kościółek?
Marek Kościołek.
Warto był. Aczkolwiek ja nie jestem w stanie dzisiaj pani powiedzieć, czy ta cena, którą zapłaciliśmy jako teatr...
Reżyser, aktor, edukator, społecznik, polityk,
Politolog! Przepraszam bardzo za te omyłki.
twórca amatorskich programów w zakresie kultury i sportu,
Tak? To jest autorski. To jest bardzo dobre pytanie. Nigdy nie wiem. Sztuki, przepraszam, sztuki.
juror
Juror, <laughs> przepraszam.
ogólnopolskich festiwali teatralnych,
Międzynarodowych! Tak? Pan bardzo dobrze na mnie patrzy.
absolut Uniwersytetu Szczecińskiego oraz
Dziękuję, dziękuję za to pytanie.
Akademii Nadużyć Teatralnych Gargulice
Praktyk teatralny! Ja przepraszam bardzo za te niefortunne wypowiedzi.
oraz podyplomowych studiów reżyserii dzieci i zwierząt w Skarżysku.
Trzeba się przycisnąć. Młodzieży w Szkole Teatralnej we Wrocławiu, filia Krakowskiej Akademii Teatralnej. Przez mur. Wie pani, co to znaczy przeciskać się przez mur? Trzeba zostawić ślad. Nigdy nie wiadomo, czy jakiś krytyk.
Założyciel offowego teatru Krzak!
Krzyk!
Który w tym roku obchodzi swoje ośmiolecie.
Nigdy nie wie pani, czy my 23-lecie.
Niegdyś aktor teatru Gdynia Oliwa.
Gdynia Główna!
Obecnie
Nigdy nie wiem. Wie pani, to jest samoświadomość, czy ona jest w tobie, czy nie ma.
aktor teatru
Dlatego, że my bardzo, bardzo łatwo ósmego dnia, kurwa, czy cię pojebało, ile razy mam dementować te pojebane teksty siódmego, ósmego dnia, a Pan Bóg ósmego dnia, czy nie wiadomo jak tam było.
Siódmego Dnia.
Milczenie. Bardzo dużo w swoim życiu ostatnio milczę i zastanawiam
Pierwsza nagroda na festiwalu teatralnym Teatralna Owulacja.
się, czy to w ogóle rewolucja!
Prezentacja gościnna na Międzynarodowym Festiwalu Teatralnym Fart
Fuck! F-A-D!
w Rosji.
Pan ma rację, że my w zasadzie nie wiemy, gdzie jesteśmy.
W Rosji.
Jako ludzie, to jest Słowacji, kurwa, nie w Rosji!
Pierwsza nagroda na Ogólnopolskim Festiwalu Teatralnym Teatralna Czerwcówka w Czwartku Wielkopolskim.
Jest w tym <laughs> pewna zagadka. W Środzie Wielkopolskiej. W Środzie Wielkopolskiej ja wielokrotnie to dementowałem, proszę Państwa.
Nagroda za reżyserię dla Hanny Gilewskiej oraz Marka Koszczałka na Ogólnopolskim Festiwalu Sztuk Autorskich i Adaptacji.
Giniewskiej, Boże, Giniewska, Kościółka.
Tu na razie jest ściernisko, ale będzie!
Giniewska. Windowisko, proszę Państwa, taki był festiwal. Dla niewtajemniczonych powiem, że bardzo udany zresztą. Ja nie jestem w stanie.
A w Teatrze Gdynia Oliwa
Gdynia Główna. Ja nie jestem w stanie powiedzieć, czy my przetrwamy.
tak go wyreżyserowała Gnaczakowa,
Ignacakowa!
że otrzymał dwie nagrody od prezydenta miasta Wojciecha Barszczaka.
Ma pan rację. Szurka! Kurwa, szurka, czy cię pojebało? Szurka! Nie, ja mogę powiedzieć o pewnej samotności, która...
Na festiwalu teatralnym w Nowej Soli połamał 4 krzesła, zagrażając życiu widowni oraz
Nie 4, a 97 krzesełek w swoim życiu w teatrze rozjebałem. Taki byłem pojebany Kubuś.
Tak?
Tak.
Tak, ach, dobra, dobra. A ja kiedyś gram w beton.
Kurwa, Muhammad Ali.
Mam taką kukłę bezdomnego, napierdalam pięścią, beton, o!
Tańczył. Nogami.
I nie ma tych kostek, były kostki, nie ma.